Kartoteka walut. Następną kartoteką w programie jest kartoteka walut i kursów. Jest to bardzo ważna kartoteka, ponieważ Symfonia posiada w pełni zautomatyzowaną obsługę rozliczeń walutowych. Jednak by mogła ona prawidłowo funkcjonować, trzeba w kartotekach walut mieć wprowadzone waluty, jakimi obsługiwane są transakcje realizowane w firmie oraz na bieżąco uzupełniać ich kursy. W kartotece walut znajdują się już wprowadzone waluty jako najczęściej używane: dolar amerykański, euro, funt brytyjski i korona czeska. Jeśli użytkownik potrzebuje dodatkowo innej waluty, to za pomocą przycisku Nowa może ją dodać. Należy przestrzegać zasad opisu walut, jakie stosuje N B P, ponieważ to pozwala na automatyczne pobieranie kursów walut. Po zamknięciu okienka przechodzimy do kursów. W tym miejscu program umożliwia pobieranie kursów walut z N B P za pomocą przycisku Pobierz z N B P. Po wciśnięciu tego przycisku zostanie wyświetlone okno, w którym wskażemy, w jakim zakresie dat chcemy, by kursy zostały pobrane. A następnie wskazujemy, jaki to ma być typ tabeli i klikamy Importuj.